Najstarsza na świecie kopalnia ropy naftowej powstała w Bóbrce w 1854 roku.
Szczęść Boże, panowie!
Szczęść Boże, panie dyrektorze!
Nie przerywajcie sobie. Wie pan, to był prawdziwy cud. Mieliśmy zwijać interes i nagle trysnęła ropa. 60 garnców na godzinę.
A ile to jest litrów?
Jakieś 240. Jak pan widzi, kopanka dalej pracuje i wydobywa ropę. Te bąble tam w dole to jest gaz. W najlepszym okresie to było jakieś 40 tysięcy litrów miesięcznie, więc nie tylko nie zbankrutowaliśmy, to jeszcze zarobiliśmy sporo pieniędzy.
Dzisiaj funkcjonuje tam Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego imienia Ignacego Łukasiewicza. W przepięknej scenerii bobrzeskiego lasu podziwiać można dobrze zachowane XIX-wieczne kopanki. Studnie te mimo upływu lat nadal są aktywne, a zaglądając do ich wnętrza zobaczyć można wzburzone lustro ropy. Muzeum powstało w 1961 roku i zajmuje powierzchnię około 20 hektarów. Na terenie skansenu oglądać można oryginalne budynki z początków działalności kopalni. Wśród nich tak zwany Dom Łukasiewicza, w którym urządzono ekspozycję apteczną oraz kolekcję lamp naftowych. W budynku prezentowane są również widowiska i słuchowiska poświęcone między innymi historii założenia kopalni.
Materiał zaraz ktoś przyniesie. No to z Bogiem.
Do widzenia.
Nieopodal znajduje się obelisk ufundowany przez samego Ignacego Łukasiewicza. W zabytkowej kopalnianej kuźni i warsztacie zobaczyć można najstarsze urządzenia mechaniczne, jakie były wykorzystywane do naprawy narzędzi wiertniczych. Muzeum ma w swoich zbiorach bogatą kolekcję unikatowych urządzeń związanych z przemysłem naftowym, rafineryjnym i gazowniczym.